Hej! Z tej strony Lukaz. Pewnie jesteście mocno zdziwieni dzisiejszym filmem. Postanowiłem zmienić content na kanale z tematyki gier na anime, ponieważ granie w gry nie sprawia mi takiej przyjemności jak kiedyś. Więc dziś zaprezentuję wam moje top 3 anime. Jeśli się wam spodoba, zostawcie like, sub oraz komentarz. Miłego oglądania! Numer 3. Kakegurui. Anime opowiada o szkole, w której głównym zajęciem uczniów jest uprawianie hazardu. Pewnego dnia do szkoły dołącza nowa uczennica Yumeko Jabami, której głównym celem jest zmierzenie się z przewodniczącą szkoły. Anime ma wiele ciekawych postaci oraz bardzo dobrą kreskę. Polecam! Numer 2. Death Note. Anime opowiada o nastolatku Lighcie Yagami, który pewnego dnia znajduje zeszyt, w którym jest napisane, że imię oraz nazwisko osoby, która zostanie tam zapisane, umrze. Z początku Light nie wierzy w to, lecz postanawia zweryfikować, czy jest to faktycznie możliwe. Po dwóch próbach wierzy on w moc notatnika oraz zaczyna masowo zabijać przestępców, aby oczyścić świat ze złych ludzi oraz stać się jego nowym bogiem. Z czasem na drodze Lighta staje wybitnie inteligentny detektyw L, który za wszelką cenę stara się złapać sprawcę wszystkich morderstw. Anime przedstawia starcie dwóch inteligentnych umysłów. Polecam! Numer 1. Elfen Lied. Jest to opowieść o chłopcu imieniem Kota, który w dzieciństwie stracił rodziców i siostrę w pewnych przykrych okolicznościach. Po paru latach wraca do miejscowości, gdzie zginęła jego rodzina i trafia pod opiekę swojej ciotki i kuzynki, z którymi nie widział się od dzieciństwa. Kiedy główny bohater po raz pierwszy widzi swoją kuzynkę Yukę, idą razem na plażę powspominać dawne czasy. W pewnej chwili Kota zauważa nagą dziewczynę stojącą w wodzie. Zaskoczeniem są posiadane przez nią rogi i fakt, że potrafi wymówić tylko jedno słowo. Nie wiedzą jednak, że New, bo tak od wypowiadanego słowa nazwali ją bohaterowie, to tak naprawdę osoba z nadprzyrodzonymi mocami i rozdwojeniem jaźni. Jedna osobowość to spokojna, płaczliwa i szczęśliwa New, druga to morderczyni bez sumienia Lucy. Moim zdaniem najlepsze anime, jakie kiedykolwiek oglądałem. Musicie je obejrzeć i tu nawet nie chodzi o samą fabułę, bo ona też mocno wgniata w fotel, że tak powiem, ale również same postacie, jak i sam soundtrack jest po prostu wybitny. Moim zdaniem nie ma lepszego anime. Przynajmniej do tej pory takiego nie znalazłem. Polecam. Okej, więc to jest moja lista top 3 anime. Jeśli się wam spodobało, zostawcie like, komentarz oraz subskrypcję. Możecie też pisać propozycje na następne odcinki. Myślę, że obecna forma kanału już się nie zmieni, więc pozostaje przy anime. Jeśli mielibyście jakiś fajny pomysł na odcinek związany z anime, to piszcie śmiało w komentarzach. Cześć!